Witam Was na moim kanale. Dziś A G D i moja pierwsza naprawa pralki L G z silnikiem inwerterowym. Awaria bębna. Bęben przycina się, jakieś słychać zgrzyty. Pierwsze, co pomyślałem, to łożysko. Jak widzimy na filmiku, bęben obraca się i nagle staje, tak jak teraz w lewą stronę. Nie ma płynnego obracania, więc odkręciłem tylną płytę metalową, cztery śrubki, śrubokręt krzyżakowy. Pod płytą widzimy silnik inwertorowy. Yy, Tutaj ściągamy wirnik, klucz siedemnastka. Pod wirnikiem mamy stojan przykręcony sześcioma śrubami, klucz dziesiątka. Na pierwszy rzut oka cewki wyglądają dobrze, nic nie jest przepalone. Odkręcamy i ściągamy stojan. Na stojanie mamy dwie kostki, jedna od zasilania silnika, druga od czujnika Halla. Wykonujemy pomiar ciągłości cewek. Rezystancja w normie, tak więc silnik jest sprawny. Po sprawdzeniu wszystkiego e, okazuje się, że prawdopodobnie czujnik jest e, zepsuty. E, Wymiana czujnika jest dosyć e, łatwa, wszystko jest na klik. E, Zaklikujemy nowy czujnik, e, który udało mi się zakupić e, w jednym z serwisów L G. E, Link macie pod filmem. Następnie zakładamy kostki zasilające, przykręcamy śruby. Możemy też sprawdzić jeszcze raz łożysko, czy wszystko w porządku. Bęben się kręci, nic z łożyskiem się nie stało. Wszystko skręcamy porządnie do kupy. Zakładamy wirnik, wszystko skręcamy i sprawdzimy, czy wszystko działa. Test sprawności pokazuje, że bęben kręci się prawidłowo, nic się już nie zacina, nie ma zgrzytów, dlatego za wszystko odpowiedzialny był ten czujnik. Szybka i sprawna naprawa. Myślę, że komuś ten filmik się przyda i jeśli macie podobny problem, to z łatwością go usuniecie. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Pozdrawiam Was, cześć.